Na czym polega ta akcja, której jesteśmy świadkami dzisiaj w Ogrodzie Botanicznym w Zielonej Górze?
Dzisiaj wybieramy zabawki przedszkola, które przedstawiły nam pracę krokodyla z recyklingu, który był głosowany na Facebooku i które zebrały największą ilość głosów. Dzisiaj wybierają w pierwszej kolejności zabaweczkę, która opuści ogród botaniczny, bajkową zagrodę.
Które przedszkole było najlepsze, jeżeli chodzi o to głosowanie?
To było przedszkole 34, zebrało 2180 głosów.
Tutaj frekwencja była bardzo wysoka, jeśli chodzi o oddawane głosy, prawda?
14 773 głosy zostały oddane w konkursie, więc generalnie absolutnie się nie spodziewaliśmy takiej frekwencji i zainteresowania. Jesteśmy dumni z akcji.
Cieszymy się bardzo, dziękujemy naszym rodzicom, naszym przyjaciołom przedszkola, którzy na nas głosowali, że nam się udało.
To była jakaś taka zorganizowana akcja, żeby te głosy zbierać?
Tak. Prosiliśmy wszystkie dzieciaki z przedszkola, wszystkich naszych rodziców, żeby nas wsparli, przynosili wszystkie ekoprodukty i później wspólnie z paniami robiliśmy krokodyla. Chcemy smerfowy domek niebieski.
Ja wybrałbym wszystkie, bo jestem bardzo zaborczy, a wszystkie są fajne. Ja każdą zabawkę miałem okazję ze swoimi dziećmi wypróbować. Dzisiaj mamy podsumowanie akcji i zobaczymy, ile jest tych wspaniałych zrobionych przez dzieciaki z każdego przedszkola krokodyli. No to myślę, że warto było taką akcję przeprowadzić. Trzeba pogratulować organizatorom tego, jak fajnie to zrobili. No a zaraz zobaczymy finał.
Z czego wynika tak duża popularność właśnie tej inicjatywy? Bo zdaje się, że 14 tysięcy głosów zostało oddanych, to jest mega, mega duża liczba.
Tak, ponad 14 tysięcy głosów. Myślę, że to wynika z tego, że tak naprawdę rodzice poczuli i dzieciaki poczuli, że to oni decydują. Daliśmy tylko możliwość wykazania się, oni to szybciutko podchwycili, zobaczyli, że to działa, że dotrzymujemy słowa, że to się po prostu faktycznie zadziewa kolejne etapy tej inicjatywy. Więc cóż, no, sami zdecydowali, sami mieli możliwość wybrać, no i to myślę, że zadecydowało o tym sukcesie tej akcji.